Hej Wielkobrytanio.
Hej hej Polsko. Co chciałeś, Polska?
Chciałem się zapytać, czy atakujemy Rosję.
Nie wiem.
Ok, to pytam się innych państw, czy chcą pokonać Rosję. Pytam się innych państw, czy chcą pokonać Rosję.
Hej Chiny.
Hej Polsko, co chcesz ode mnie?
Atakujemy Rosję.
No okej.
Rosja wojna.
Co to robisz?
Polska, Rosja, Chiny, co wy robicie? A nic, nic. Okej, to jak nic nie robicie, to idę do Alaski. XD. Stop. Okej.
O nie, tylko nie Moskwa.
Stop. Okej.
O nie, tylko nie Moskwa.
Ale fajnie, nic takiego się nie dzieje.
A gdzie jesteśmy?
O co chodzi?
Dobra, w końcu się wydostałem z tego piekła.
A gdzie ja jestem? Nie wiem.
To co robimy?
Daj do mapy świata, proszę.
Dobra. Już jesteśmy.